Hej, hej moi drodzy widzowie, z tej strony Czarek i dzisiaj znowu gramy w Brawl Starsa. Więc tak, mamy już sobie przed sobą Brawl Starsa i ogólnie tutaj mam nowy sezon. No, oczywiście weźmiemy sobie perełkę może. W ogóle patrzcie, mam perełkę. Fajna perełka, fajna perełka. Aha. Jak ktoś nie widział poprzedni, poprzedniego y, filmu z Kidoskiem, to można sobie przypomnieć, że tutaj mam taką fajną perełeczkę. Więc tak, weźmiemy sobie w sumie to może knockout. Jest mapka. Git, no git. Dobra, słuchajcie, sobie gramy. No i mam nadzieję, że wygramy, bo jak nie, to słuchajcie, oni mają, o kurde, oni mają Edgara, a my mamy Santiago. To jest słaby. Ale Franka mam, to git. Więc dobrze. Dzień dobry. Dzień, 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 dzień dobry. Ja jestem tutaj, bo wygraliśmy właśnie mecz. No. A jak już mówimy o meczu, to... Jest mapka, o Jezus, to ta mapa. Weźmiemy sobie El Primo może. Julius. No, weźmy sobie go. W ogóle fajny nowy skinek do Piper wleciał. Może ktoś go ma już, a może nie. Nie wiem. Może ktoś go kupił. El Primo! W ogóle, czy mnie słychać? Błagam. Odpowie, niech, niech ktoś odpowie, czy mnie słychać. Bo jak mnie nie słychać, to będę inaczej mówić. Z mikrofonem, bo na razie mikrofonu nie używam, ale mogę zacząć używać mikrofonu. Słuchajcie, dla was wszystko. Dla was, dla was, dla was wszystko, mordzi, mordziaks. Wszystko, wszystko, wszystko. Mamy piłę. Teraz wystarczy tylko strzelić gola i nic więcej. Ale tutaj się pojawiła Rosa, która mnie nie dojedzie i strzelimy golika.
Teraz sobie idziemy oczywiście. Czekamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy wszystkich. No i ten typek tutaj strzela gola. Mam taką nadzieję, tak. No i wygraliśmy mecz. Następny. Więc bardzo super. O, tutaj Alanek chce nas zaprosić, taki. Lubię Alankę, to mój kolega. Hejka pisze. E, ogólnie to Alan jest całkiem git. Hejka. <laughs> Bym mu napisał nagrywam, ale trudno. Okej, starcie. Dobra, no git. No to gramy. Okej. To będzie filmik. O Jezus Maria. Oj, to już nie są boty. Zdecydowanie nie są boty. Kurczę, wymaksowany Edgar. Max. Piszę Max nawet. Kurczę. Ja ich nawet nie będę podjeżdżać. Bo to się po prostu nie opyla. O, no właśnie o to mi chodziło. No, niestety. Ktoś na nas naskoczył. Jest sorki. Hmm. Sobie weźmiemy tak z Alankiem. Nie, on nie ma tak na imię w prawdziwym życiu. On tak nie ma, nie wiem czemu. Larry Luri. Ciekawy. Ciekawe. Kurczę. Larry Lori. Larry Lori. Larry Lori. Larry Lori. <coughs> Oj, przepraszam. Patrzcie. Widzicie? Hmm. Gotowy? O, Maisie, Maisie, Maisie. No, dobrze. Słuchajcie, jeszcze jedna runda i się zaloguję na inne konto, w którym mam naprawdę spore osiągnięcia.
Dobrze, tam mamy skrzyneczkę, którą sobie rozwalimy. Sorry, że tak mało mówię, ale jestem troszeczkę chory. Nie chcę dużo mówić. Upsi. O kurde, aż. Ło! Jeszcze tam wcisnął. Alanek. Let's go tego Asha? Nie. Alanek nie chce, Alanek nie chce, ten też nie. No, dostał raz, ale raz tylko. To nie wystarczy, żeby wygrać. O kurde, strzeliłem. Dobra, ja idę za Alankiem, na spokojnie. Dobrze. O kurczaczki. Bananowe kurczaczki. Tylko nie liczni. To nie. Dobra. To ja się tu schowam. Nie ruszam się stąd. Mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie. Dobra, jest Alanek. Uciekam z tego miejsca oczywiście. Zawsze się tak robi, słuchajcie. Zawsze się tak... O kurczę, oni mają dziesięć klubów, po dziesięć klubów. Kurczaczki, kurczaczki. Ojej, oj. Słuchajcie, loguję się na inne konto. Czyli oczywiście na dwa zero dwa. Nie wiem, czy znacie to konto. Jak oglądacie mój kanał, to może znacie. Okej, tutaj sobie weźmiemy Stu na przykład, albo nie Stu, może Byrona. Kita nie chyba. Może Stu. Dobra, trudno, Stu bierzemy. Nie bierzemy zadymki. Wow, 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 wow. Bierzemy stara solo. Solo, fantastic. To będzie chyba ostatnia gierka. Nie wiem, czemu robię dziesięciominutowe te filmy. Ale w ogóle była troszkę przerwa. Daily się skończyło. Ale mam nadzieję, że dzisiaj też będzie daily. Yy, kurde, że daily się zacznie jeszcze. I będzie wszystko git. Więc bierzemy sobie jednego zadymiarza jednak. Weźmiemy sobie w sumie Gale'a, nie Byrona. Kita. Kita sobie weźmiemy. Legendarny zadymiarz, fajny skinek do Kita.
Lubię Kita, mam go prawie wymaksowanego, jeden poziom miał wymaksowanego. No to start. A dance, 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 to nie są boty, denerwuje mnie to. Really? Really, kurwa, really? Ja nie mogę. Głupi Edgar. O kurde, co? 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 Nie, minus sześć, nie. Nie. To nie było sigmowe. To nie było sigma. To totalnie nie było sigma. Nie. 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 Po prostu... Nie, nawet nie chce mi się mówić. Nie. To nie było sigma. Nie. No znowu to nie są boty. Ja chcę boty. Chcę boty. Boty. Kurde, już Edgar jakiś do mnie drugi idzie. Co debilu, bo mam ulta. O ty dzbanie walony, lepszy jesteś, kurwa. No ty dzbanie pierdzielony. Oj, przepraszam. Nie, no minus sześć. Nie. Oni oszukują w tę grę. Chcę tylko otworzyć sobie jednego stardropa. Jednego stardropa. Nie mogę nawet otworzyć jednego stardropa. Bo mnie zabijają. O, przynajmniej boty mi się teraz trafiły. Ale czy to pomoże? Nie wiem. Nie wiem. Przelogujemy się jeszcze zaraz na inne konto. Okej, tutaj lecimy na tego Ebita. Albo nie, w sumie nie lecimy na tego Ebita. Polecimy zaraz na kogoś innego. Na przykład na tą Rosę. Czy lecieć na tą Rosę? No okej. Kurde! Dobra, czwarte miejsce. No git miejsce. O, mamy Stardropa, słuchajcie! Bogu Stardropusie, daj mi legendarnego Stardropa. Ej, beka by była jakby tak na odcinku legenda, nie? Jeden. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem.
Osiem. Po, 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 po. Kurde. I to nie było dobre. Oj nie. O nie. Więc słuchajcie, przelogujemy sobie na inne konto i zobaczycie, jakie mam tam fajne mapki. Znaczy jedną w sumie, ale ta mapka jest bardzo fajna. Ale się teraz bierzemy sobie edytor map. Bardziej to... Nie edytor map, kurde. Bitwa dla znajomych. I teraz weźmiemy cyk, cyk, kurczaczki. Cyk, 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 cyk. I bierzemy Daryla, którego tu nie mam. Znowu musimy się logować na tamto konto, żeby przerzucić Daryla. Tutaj. Nie no, żartuję. Nie będziemy nikogo przełączyć. Halo, ty, bo to, to, to nie tak miało być. Kurde. Kurczaczki. Kurczaczki. Podoba mi się to. Tutaj bitwa dla znajomych. Myk. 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 Myk, myk, myk. Teraz zobaczycie, co to jest za mapa. Praktycznie nic nie ma, ale jest to takie coś. Nie wiem, czy wiecie, o co z tym chodzi, ale zobaczycie, przekonacie się. Przekonacie się. Zaraz będę musiał kończyć film. Tam mamy Gale'a jakiegoś. Ej, nie dojedziemy go. Ej, problem! Ej, problem! On mnie prawie zabił. Mnie prawie zabił. Prawie mamy ulta. Dobra, mamy ulta. Gdzie? Ta mapa jest specjalnie tylko i wyłącznie pod Daryla. Gdzie Daryl może zrobić takie coś, nie? Że tutaj, nie? Przez tą wodę, słuchajcie, leci tu. Nie! Musiał się odbić debil. Ja pierdzielę. Nie! Dobra, słuchajcie, zaraz wracam. O, dzień dobry, słuchajcie, widzowie. Yy, kończę filmik ogólnie. No, zaraz będzie następny filmik, yy, który wrzucę jeszcze dzisiaj, tak. Więc... Ej, eluwa, widzowie!